Siemanko, z tej strony K M siedem. Serdeczne pozdrowienia dla graczy Cień zero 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 oraz Keltos. Człowiek myśli, zastanawia się, co tutaj nagrać, a najlepszy pomysł podsyła widz. Jedna osoba zaproponowała mi nagranie poradnika o... nie, nie metinach zazdrości, o baronówce. Pomyślałem, że to nie jest głupie, ale wszystkie dropki poza K M-em <laughs> są dopiero robione, a zależało mi na tym, żeby każdy mógł oszacować, czy da radę. Nie włączyłem alchemii, nie zakładałem żadnej odporności na umiejętności, a truta nie należy do najlepszych. No nic, koniec gadania, a teraz zapraszam do oglądania.
Davon ganz schön viel. Ich schnapp mir, was ich schnappen kann. Ja, schnapp zu.
W pierwszej kolejności musimy zrobić jeden raz na postaci misję związaną z dostępem do kryjówki baronówki. Klikamy misję inskrypcja, a następnie biegamy od kapitana do pomnika w lochu pająków V trzy, potem wracamy do kapitana, biegniemy do Uriela, a na koniec nie zapomnijcie dwa razy kliknąć misję Uriela, która nosi nazwę List do Uriela. E, mi niestety to się nie nagrało.
Ich schnappe gern, das ist mein Lieblingsspiel. Ich schleich mich an die Mama ran und zeig ihr, wie ich schnappen kann. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp.
Skoro misję mamy już za sobą, to teraz musimy uzbierać materiały potrzebne do wytworzenia pajęczego klucza. Najtrudniejszy do zdobycia wydaje się być jad królowej pająków, który wypada, jak sama nazwa mówi, z królowej pająków. Nie dropi oczywiście z każdej królowej, ale możemy go wydropić nawet na maksymalnym poziomie postaci. Łatwiej chyba jest zdobyć go w V dwa lochu pająków, gdzie królowa respi się co trzydzieści minut, ale oczywiście tam potrzebujemy przepustki.
Ja, Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp.
Jad królowej pająków musimy bądź możemy wykorzystać w ciągu doby, następnie przedmiot przepada.
Czas na wytwarzanie. W materiale widać, że mam bardzo, bardzo dużo szczęścia, ale zwykle wygląda to gorzej. Widać również resztę potrzebnych ulepszaczy do wytworzenia pajęczego klucza. Ulepszanie może się nie powieść. Żeby wejść na baronówkę, musimy być w grupie, a lider powinien posiadać pajęczy klucz. Na wyprawę mamy dwadzieścia minut. Od razu zaznaczę, że jedynie działa tam bon silny przeciwko potworom. Nic więcej, żadne zwierzęta, orki czy tam inne kurczaki. Już na poważnie, na początku zbijamy króla, którego samemu można zbić bijąc tak po dziesięć ka. Bardzo przydatne jest trucie i krwawienie. Jak zobaczycie w dalszym materiale albo wiecie z doświadczenia, to właśnie król stanowi tutaj największe trudności. W komnacie znajduje się dziewięć pajęczych jaj. Zaprezentuję wam, jak zmienia się moje D M G wraz ze zbijaniem kolejno jaj. Zwróćcie na to proszę uwagę.
Aj, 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 to są za jakich mało. O niej tylko myślę, gdy budzę się co rano. Aj, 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 już serio mam jej dosyć. Nie chce mi ci w głowie, jest dla mnie jak narkotyk. Aj, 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 aj. Jak patrzę na nią, nie wiem, co z nią jest nie tak. Jest taka fajna, a faceta u niej brak. Jest taka sexy, ale coś w tym Musi być, jest ciągle sama, nawet nie ma co tu kryć. Aj, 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 to są za jakich mało. O niej tylko myślę, gdy budzę się co rano. Aj, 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 już serio mam jej dosyć. Nie chcę mieć jej w głowie, jest dla mnie jak narkotyk. Aj, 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 to są za jakich mało. O niej tylko myślę, gdy budzę się co rano. Aj, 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 już serio mam jej dosyć. Nie chcę mieć jej w głowie, jest dla mnie jak narkotyk. Chcę z nią pogadać, nawet nie odwróci się. Nie skończę pytać, a już odpowiada nie.
Zbliżamy się do końca. Zaczęliśmy od trzech tysięcy stu bez krytyka, a skończyliśmy, no właśnie, na dwudziestu siedmiu tysiącach bez krytyka. Na koniec oczywiście D M G jest mniejsze, gdyż boss ma tak zwanego upsa. Zapomniałem o najważniejszym, bo jak dobrze pamiętacie, drop jest najważniejszy. Opłaca się, naprawdę opłaca się uczestniczyć w tych wyprawach, tak maksymalnie w dwie osoby. Do zdobycia są przepustki, pierścienie teleportacji, nawet czasami po trzy sztuki z jednej wyprawy, a także jajo pająka. Nieprawda, że na sto dwudziestym levelu nic nie dropi, co zresztą sami widzicie. Zabijamy się, żeby zakończyć wyprawę przed czasem. Ponownie możemy wejść dopiero po godzinie, ale jeśli grupę założy ktoś inny, to wtedy wchodzimy od razu. Zwykle w takim wypadku proponuję zmienić kanał. Na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Co wkrótce? Pożyjemy, zobaczymy, ale wydaje mi się, iż kolejne materiały dopiero w czerwcu. Dzięki za dzisiaj.